Jesteś mądrzejszy od piątoklasisty. Dziś odpytany będziesz przy tablicy. Profesorze, lekcję zacząć czas. Test na wiedzę z pierwszych pięciu klas.
Dzień dobry, witam Państwa w teleturnieju Czy jesteś mądrzejszy od piątoklasisty? Dziś znów są z nami osoby, które twierdzą, że są mądrzejsze od piątoklasisty. No to czas zacząć sprawdzian. Powitajcie moją klasę! Gosia, Ola, Krystian, Korneliusz i Marcin. Samopoczucie?
Dobrze.
Powiedzcie mi, na jednej lekcji udało wam się kiedyś zdobyć więcej niż jedną niedostateczną ocenę?
Tak. Ja ani jednej nigdy nie dostałem.
Bardzo dobrze.
U nas na lekcjach można zdobyć często nawet więcej jak 3.
O rany. Krystian, powiem ci, że nie jesteś sam. Nasz nowy gracz też kiedyś zdobył 3 niedostateczne oceny na jednej lekcji, na lekcji geografii. Zapraszamy go do klasy.
Coś takiego zrobił.
Paweł Bachowski, zapraszam!
O, kojarzę go, to ten facet.
Cześć, Paweł.
Cześć, witaj.
Zapraszam. Paweł, oto twoja fotografia. Wyrwana z legitymacji, <laughs> po śladach widzę.
Z oryginalnej legitymacji czwartej klasy, końcówka czwartej klasy.
Posiadasz jeszcze tą legitymację, tak?
Legitymacja jeszcze jest w moim posiadaniu.
Jest w twoim posiadaniu i korzystasz z przejazdów ulgowych na nią?
No, myślę, że już by ten numer nie przeszedł.
A długo przechodził?
No, to było do ósmej klasy i później dorobiłem się już legitymacji z liceum ogólnokształcącego, także to była tylko przez czwartą, piątą, szóstą, siódmą, ósmą klasę.
Dobrze, witam cię bardzo serdecznie w naszym programie.
Witam.
Poprawiłeś się z geografii?
No, troszeczkę tak.
To bardzo dobrze, bo może się trafić pytanie z geografii. Ale gdybyś miał jakieś kłopoty z pytaniami, proszę bardzo, piątoklasiści będą cię wspierać. Kto z nich do odpowiedzi jako pierwszy?
Może Ola.
Ola, zapraszamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Paweł, w naszej klasie będziesz odpowiadał na pytania, a dokładnie na 10 pytań z 10 różnych tematów od klasy pierwszej do piątej. Za każdą dobrą odpowiedź możesz wygrać od 100 zł do 100 tysięcy. Jeżeli udzielisz 10 poprawnych odpowiedzi, będziesz mógł zagrać o 300 tysięcy złotych. Ale obiecaj mi, że jeżeli się wycofasz albo odpadniesz, to przyznasz do tej kamery, że nie jesteś mądrzejszy od piątoklasisty.
Obiecuję.
Obiecujesz, rozpoczynamy grę. Zobaczmy kategorię. Klasa piąta, plastyka i geologia, gramatyka oraz zegar to klasa czwarta. Z klasy trzeciej fizyka lub edukacja ekologiczna, klasa druga to przyroda lub lektury i z klasy pierwszej historia, a mogą być miary i wagi.
Olu, podpowiesz kategorię?
Tak. Z klasy pierwszej historię i z klasy drugiej lektury.
Paweł?
No to są akurat specjalności, w których nie czuję się orłem. Także jeżeli pozwolisz, Olu, to wybiorę swoją własną. No spróbujmy może też z pierwszej klasy miary i wagi.
Miary i wagi. Klasa pierwsza, pytanie za 100 zł. Czy to prawda, że 300 centymetrów to 3 metry? Ola odpowiedziała. Słuchamy.
Zdecydowanie tak.
Zdecydowanie tak. 300 centymetrów to 3 metry. Taka jest twoja odpowiedź.
Nie ma wyjścia.
No, to prawda. Zdecydowanie tak. 300 centymetrów to 3 metry. Masz stówę. Dobrze. Proszę bardzo, kolejna kategoria. Słuchamy.
A to zaraz?
Może zaryzykujemy czwartą klasę, zegar? Może być.
Tak, no to nie jest problem.
Zegar.
Znasz się na zegarku?
Tak.
No dobrze. Zegar, klasa czwarta, pytanie za 250 zł. 1/10 godziny to ile minut? 1/10 godziny to ile minut? Poczekamy na odpowiedź Oli.
Tak, tak, oczywiście.
Ty już wiesz, prawda, Paweł?
Oczywiście.
Dobrze, poczekajmy jeszcze chwilę. Ola odpowiedziała. Proszę bardzo, Paweł. 1/10 godziny to ile minut?
6.
6 minut. Zobaczmy, co napisała Ola. 10 minut. No i co ty na to?
Godzina liczy 60 minut. 1/10 z 60 to jest 6.
Olu, słyszałaś?
Tak.
Zapamiętasz?
Tak.
1/10 godziny to 6 minut. 6 minut. Masz 250 zł. Olu, dziękujemy.
Dzięki.
Dziękuję.
To teraz do odpowiedzi.
Gosia.
Gosia, proszę bardzo. Dobrze, to teraz kolejna kategoria i teraz Gosia pomoże ci wybrać kategorię.
Dobrze.
Proszę bardzo. Gosiu.
Z drugiej klasy przyrodę lub lektury, z trzeciej edukację ekologiczną i z czwartej gramatykę.
Ekologiczny, tak? Gramatyka. Paweł?
Edukację ekologiczną.
Edukacja ekologiczna, klasa trzecia, pytanie za 500 zł. Soję zaliczamy do roślin A. Zbożowych, B. Oleistych, C. Włóknistych. Odpowiedź A, B lub C.
Gosia odpowiedziała.
Według mojego stanu wiedzy soja jest rośliną oleistą. B.
B. Taki jest twój stan wiedzy.
Dokładnie.
Soja to roślina oleista.
Produkują się z niej olej, na przykład sojowy.
Korneliusz? B, tak?
B.
Czyli roślina oleista.
Tak.
Krystian, też tak uważasz?
Tak, roślina oleista.
Roślina oleista. A to oznacza, że masz 500 złotych. Brawo! Soja to roślina oleista. No i teraz możesz zagrać o 1000 złotych, ale najpierw kategoria.
Zagramy.
Sugestie Gosi znasz?
Sugestie Gosi znam.
Twój wybór?
Mój wybór. Klasa trzecia fizyka.
Klasa trzecia, fizyka. Proszę bardzo. Pytanie za 1000 złotych, klasa trzecia, fizyka. A oto pytanie z fizyki. Czy to prawda, że jasne ubranie nagrzewa się latem mniej niż ciemne? Odpowiedź tak lub nie. Gosiu, gotowa? O, proszę bardzo. Gosia odpowiedziała. No to jak to jest, Paweł?
No jeżeli założyłbym czarną koszulkę w lecie, to na pewno się w niej ugotuję, natomiast w jasnej tego nie zrobię. Wniosek stąd, ubranie jasne latem nagrzewa się mniej niż ciemne. Prawda?
Czyli czarnego lepiej nie zakładać latem.
No chyba że ktoś jest zmarzluch.
Można się ugotować.
Mogę uzasadnić. Jasne kolory odbijają dużo większy procent energii niż ciemne.
Jest niż ciemny.
Ciemne pochłania.
Jest z nami twoja żona Beata, witamy, oraz syn Konrad.
Miło mi.
Beata, jak ty uważasz?
Ja oczywiście też tak uważam.
Też tak uważasz, że...
Mhm.
A dlaczego oczywiście?
No bo to oczywiste.
To oczywiste.
Chyba każdy to wie.
Oczywista oczywistość.
Oczywista oczywistość.
Gosiu, a ty jak uważasz?
Zgadzam się.
Zgadzasz się. Zobaczmy prawidłową odpowiedź. Tak! To prawda. Masz 1000 złotych. Brawo, Paweł. Gosiu, dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
No, idziesz jak burza.
Krystian.
Krystian, proszę bardzo.
Witam.
Przed tobą pytanie za 2,5 tysiąca złotych, które jest gwarantowane, ale najpierw proszę bardzo kategorię.
Krystian, w czym mógłbyś pomóc? W razie, gdyby to było potrzebne?
Przyroda lub historia.
Lub historia. Ty zerkasz wyżej, tak?
Nie. Przyroda.
Przyroda, a jednak. Proszę bardzo, przyroda, klasa druga, pytanie za 2,5 tysiąca złotych.
Baribal to ssak należący do A. Małp, B. Niedźwiedzi, C. Nietoperzy. Krystian odpowiedział.
Już mogę?
Proszę bardzo.
Niedźwiedź. B.
Niedźwiedź. B. Baribal to twoim zdaniem niedźwiedź, tak?
Tak. Na 100%.
Co na to Krystian?
B. Jest to najmniejszy niedźwiedź na świecie.
Najmniejszy niedźwiedź na świecie, tak? Proszę.
Wie więcej ode mnie. Wiedziałem, że to niedźwiedź, ale nie wiedziałem, że najmniejszy.
A reszta... Nie wiedziałeś.
Najmniejsze i najfajniejszy.
Jak reszta klasy uważa?
B.
B.
Jak Bariba.
Niedźwiedź.
Nie ma innego wyjścia.
Nie ma innego wyjścia.
Absolutnie żadnego.
Tak jest, nie ma innego wyjścia. Masz gwarantowane 2,5 tysiąca złotych. Baribal to niedźwiedź. Brawo. Dobrze, to spójrzmy na tablicę. Proszę bardzo, kategorię. To co teraz? Która kategoria?
Gramatyka.
Proszę bardzo. Gramatyka, klasa czwarta, pytanie za 5000 złotych. Jak się nazywa forma czasownika, która wyraża czynność bez określania czasu, osoby, liczby, trybu? Zwykle zakończona na ci lub c. Krystian odpowiedział. Paweł?
Jest to bezokolicznik.
Bezokolicznik.
Tak.
Szybko odpowiadasz na nasze pytania. I zdecydowanie.
Zdecydowanie.
A mógłbyś przytoczyć nam jeszcze jakiś przykład?
Płynąc i do iść. Na przykład iść jest to czasownik wyrażony bez jakiejkolwiek osoby, trybu, bezokolicznik.
A grać?
Grać.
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 A zarabiać?
Śpiewać.
5000 złotych?
Może być.
Może być. Proszę bardzo, 5000 złotych jest twoje. Bezokolicznik. To jest poprawna odpowiedź. Krystian, dziękujemy bardzo.
Dzięki.
Dziękuję.
Dziękuję. Kogo teraz do odpowiedzi?
Korneliusz.
Korneliusz, proszę bardzo.
Cześć.
<laughs> Aj, żółwiki, żółwiki.
Żółwiki. Minęły.
Tak, zobaczmy kategorię. Teraz żona pomoże wybrać kategorię, proszę bardzo.
Jejku, <laughs> ja chyba bym wybrała historię.
Historię.
Pewnie dla...
A syn? Lektury. Historia, lektury. A Korneliusz?
A Korneliusz?
Ja to sama co rodzinka.
<laughs> Trzeba.
Historia, lektury. Paweł.
Geologia.
Górna półka. Proszę bardzo, geologia, klasa piąta. Pytanie za 10 tysięcy złotych. Jak nazywamy płynne skały w głębi ziemi roztopione wskutek wysokiej temperatury?
Proszę bardzo, widzę, że już jesteś gotowy.
Tak.
Poczekajmy na Korneliusza. Korneliusz odpowiedział.
Nie ściągam.
Więc jak nazywamy takie skały?
Nie ściągam.
Magma.
Magma. Magma.
Bo lawa to jest to, co już wypłynęło na zewnątrz.
Tak.
Zobaczmy odpowiedź Gosi. Zdaniem Gosi lawa.
Lawa to jest to, co wypłynęło.
Aha.
Wewnątrz jest magma.
Ja się interesuję wulkanami.
A co na to rodzina?
Ja pewnie myślę tak samo jak mąż.
A dlaczego pewnie?
Bo to za chwilę się okaże.
Dlaczego tak samo?
Tak, tak, bo to właśnie się okaże.
Bo to się okaże, ale uważasz, że magma, tak? A Konrad?
Tak. Konrad?
O, nie wiem.
Sam nie wiesz. No dobrze, zaraz się okaże.
Się okaże.
Korneliusz się wyrywa.
Ja się interesuję wulkanami i mówię magma.
Magma. O, Korneliusz się zgadza z tobą. No dobrze. Myślę, że nasza lekcja trwa wystarczająco długo, więc zróbmy sobie przerwę. Witam Państwa po przerwie. Czas poznać prawidłową odpowiedź. Proszę bardzo. Magma! Masz 10 tysięcy złotych. Proszę bardzo, masz 10 tysięcy złotych i masz jeszcze ściągę, gotowca i ratunek. Zobaczmy, kategorie zostały nam trzy. Plastyka, lektury, historia.
Ja bym stał przy historii i lekturach. Wolałbym historię.
Ja jestem przedmiot ścisły, umysł ścisły. Lektury i historia, może jeżeli da radę, to następnym razem plastyka.
Plastyka. Proszę bardzo. Pytanie za 25 tysięcy złotych, klasa piąta, plastyka. Jak nazywa się przedstawienie trójwymiarowej rzeczywistości na płaszczyźnie tak, aby patrzący na obraz lub rysunek miał wrażenie głębi? Korneliusz odpowiedział.
Przychodzi mi do głowy tylko jedna rzecz. Perspektywa.
Perspektywa. Sprawdźmy, czy będzie ratunek. Odpowiedź Korneliusza, proszę. Akwafortaż, tak? Akwafortaż. Co to jest?
Ja też pierwszy raz słyszę ten termin.
No tak mi się skojarzyło. Ja mogę powiedzieć, ja wiem, co to jest. Ja wiem, co jest
Czyli dzwony biją, tylko nie wiadomo w którym kościele.
Ja wiem, co to jest to akwaforta.
Dobrze, zostawmy to, Marcin.
Gosia?
Perspektywa.
Perspektywa. Gosia napisała perspektywa.
Podobnie myśli jak ja.
Tak. Ale twoja odpowiedź była <clears throat> bez udziału Gosi, więc nie musisz się dzielić. Masz 25 tysięcy złotych. Perspektywa! Brawo! Perspektywa to prawidłowa odpowiedź. Korneliusz, zapamiętaj. Dziękujemy bardzo.
Dzięki.
Kto teraz do nas?
Marcin, nie ma wyboru.
Marcin, proszę bardzo.
Wyspałeś się już?
Sprawia wrażenie zaspanego, ale zawsze dzielnie sobie radzi. Proszę bardzo, czuwa, <laughs> wiesz? Czuwa, tak.
Czuwa. Dobrze.
Proszę bardzo, zostały nam dwie kategorie. Te, których unikałeś.
Marcin historia.
Historia i lektury. Marcin chce historię.
I lektury.
A ja chcę lektury.
Twój wybór, proszę bardzo.
Lektury.
Pytanie za 50 tysięcy złotych, klasa druga, lektury. A oto pytanie. Kto w baśni Andersena wyrósł na pięknego łabędzia? Przygotowywałeś się jakoś specjalnie do naszego programu?
Absolutnie nie. Nie, sprawdziłem tylko dzisiaj w nocy
Marcin odpowiedział.
kategorie z techniki, symbole, które się czasami lubią pojawiać, ostrzegające przed różnymi niebezpieczeństwami, bo tego akurat nie byłem pewien, ale no akurat ta kategoria w ogóle nie wystąpiła, więc problem nie istnieje.
Mhm. Dobrze, to odpowiedz nam na to pytanie. Kto w baśni Andersena wyrósł na pięknego łabędzia?
Brzydkie kaczątko.
Brzydkie kaczątko.
Brzydkie kurczątko.
Myślisz, że to jest takie proste pytanie? Za 50 tysięcy złotych?
Oczywiście.
Tak, proste.
Tak, tak właśnie myślę.
Proste? Klasa też tak uważa?
Tak.
Tak.
Brzydkie kaczątko.
Brzydkie kaczątko?
Tak.
Dobrze, już czas poznać prawidłową odpowiedź. Brzydkie kaczątko! 50 tysięcy płacimy za tą odpowiedź. Brawo! Dobrze, no to dziesiąte pytanie. Myślę, że teraz pomoże ci wybrać rodzina. Proszę bardzo.
<laughs> Tak, zdecydowanie poproszę. No to będzie trudna decyzja.
Beata, wybierz kategorię dla Pawła.
Jaką?
No dobrze, historia. <laughs>
Zgadzam się z żoną.
Historia.
Poproszę historię.
Wiesz, w razie czego odpowiedzialność się rozkłada.
Tak, oczywiście. Trudny wybór.
Dobrze.
Historia.
Trudny wybór. Historia, klasa pierwsza, pytanie za 100 tysięcy złotych. Które z polskich miast uważane jest za pierwszą stolicę naszego państwa? Proszę o ciszę, nie rozmawiamy. Klasa też nie rozmawia. Marcin odpowiedział. Słucham.
Gniezno.
Gniezno.
Nic nie powiesz, nie pogadasz, nie zastanowisz się, tylko po prostu pyk i Gniezno.
Nic, nic dodać, nic ująć. Oczywiście. Nie ma innego wyjścia.
Nie ma innego wyjścia.
Żadnego.
Beata, co ty na to?
Oczywiście, że się zgadzam. Tak.
Zgadzasz się, tak? Gniezno.
Mhm.
Beata, powiedz, jakie są wasze marzenia?
Oj.
Wycieczka, samochód,
No, <laughs> chyba.
remont domu,
Może nowe mieszkanie?
nowe mieszkanie.
Mhm.
A może do Australii na wycieczkę?
Wycieczka do Australii.
Do Australii zobaczyć misia koala na eukaliptusie.
No proszę bardzo. No to trzeba było jeszcze trochę pograć. Powiedziałeś Gniezno, a ja mówię, masz 100 tysięcy złotych. Brawo! Brawo! 100 tysięcy złotych.
Niech pan się nie poddaje.
Gratuluję, Paweł. Stówa jest twoja. I finał. Choć swoją drogą, przyznasz, było to łatwe pytanie za 100 tysięcy złotych.
Wszystkie były bardzo łatwe.
Wszystkie były bardzo łatwe.
Jak do tej pory.
Tak, no wiesz, nie wykorzystałeś ściągi gotowca ratunku. To faktycznie, no.
I z tego co wiem, już mi to nie będzie dane.
Nie, już ci to nie jest dane. Teraz klasa siedzi w ławkach, trzyma za ciebie kciuki, bo przed tobą finał. Zasady finału są następujące. Poznasz kategorię.
I nic więcej.
Kategorię i nic więcej.
Wiem.
Po zapoznaniu się z kategorią zadecydujesz o tym, czy grać o 300 tysięcy złotych, czy zabierasz 100 tysięcy złotych. Jeżeli zdecydujesz się grać, poznasz pytanie, odpowiesz dobrze, masz 300 tysięcy złotych, odpowiesz źle, masz 2,5 tysiąca złotych, które jest gwarantowane.
Mam dwa i pół.
Zasady są jasne?
Jak najbardziej.
Jak najbardziej.
Kategorię zobaczymy.
Chcesz poznać kategorię?
Tak, to mogę. Poproszę.
Poczekaj, za chwilę. Teraz chcemy naprawdę poznać twoje marzenia. Poza wycieczką do Australii,
Poza wycieczką do Australii chciałbym sobie kupić jakiś lepszy samochód niż ten, który posiadam, mimo że ten też spisał się na medal w pewnym wydarzeniu.
ale już czas, już pora wymienić.
Jeszcze nie, jeszcze nie. Żonie oddam do dalszej eksploatacji, ja sobie kupię inne.
Czyli teraz ty wygrywasz, ty jeździsz <laughs> tym nowszym, lepszym, tak?
Ja wygrywam, ja jeżdżę nowym samochodem, tym nowszym, tak. Zdecydowanie.
A co na to Beata? No, dostaniesz w spadku samochód po mężu.
<laughs> No, ja jeszcze żyję.
No ale ty będziesz woził się lepszą bryką.
Tak, zdecydowanie.
Zdecydowanie tak.
No, ten samochód też lubię bardzo.
Też lubisz ten samochód obecny.
Mhm. Tak, który mamy.
Dobrze, czyli będziesz zadowolona z jazdy.
Mhm. Będę. Mhm. Oczywiście.
No dobrze, a chciałabyś pojechać na tą wycieczkę do Australii?
O, tak.
No to chyba będzie trzeba zagrać o te 300 tysięcy złotych. No ale poznasz kategorię, zadecydujesz, tak?
Poznamy kategorię, zdecydujemy. Dokładnie. Bo rozumiem, że pytania
Trzymacie kciuki?
Jak najbardziej.
nie mogę usłyszeć do momentu.
Nie, nie.
Mhm.
Poznajesz kategorię, decydujesz się na to, czy grasz dalej.
Mhm. Oczywiście.
Później, jeżeli się zdecydujesz grać, poznasz pytanie. Gotów?
Gotów.
Proszę bardzo, kategoria pytania za 300 tysięcy złotych. Geografia Polski. Geografia Polski. Paweł, co ty na to?
Było kilka kategorii, których się bardzo obawiałem i oglądając kolejne edycje teleturnieju, na tej kategorii bardzo często się wykładałem. W związku z czym odpowiedź może być tylko jedna. Wymiękam.
Wymiękasz. Rany. Paweł. Szłeś jak burza, normalnie
Gdyby to była matematyka, fizyka, technika, informatyka, cokolwiek, byle nie geografia Polski.
byle nie geografia Polski.
Ja sobie tak stawiałem takie założenia, chłopie, jeżeli ty przyjedziesz, będziesz bogatszy o 5000 złotych, to będzie już pełnia szczęścia. W tej chwili mam 100 tysięcy.
Masz 100 tysięcy złotych, to prawda, wycofujesz się i wygrywasz 100 tysięcy złotych. Chcesz poznać pytanie?
Dokładnie.
Już teraz dla zabawy, na spokojnie.
No spokojnie, poproszę. Tak, oczywiście.
Dla zabawy zobaczmy pytanie za 300 tysięcy złotych. Geografia Polski, proszę bardzo. Jak się nazywa najgłębsze jezioro w Polsce?
Hańcza.
Jak?
Hańcza.
Hańcza.
109 metrów.
Całe studio uważa, że to łatwe pytanie. Słyszałeś.
Stawka była zbyt wysoka, 100 tysięcy to jest dziesięciokrotnie więcej niż marzyłem przyjeżdżając tutaj.
Czyli odpowiedziałbyś Hańcza, tak?
Odpowiedziałbym Hańcza, 109 metrów.
Klasa jakby odpowiedziała? Hańcza. Poznajmy prawidłową odpowiedź na tablicy. Proszę bardzo. Hańcza! Brawo! Ma 108,5 metra. Ale pytanie było...
Mułu nawaliło troszeczkę, także od momentu, kiedy ja się tego uczyłem.
<laughs> Pytanie było, jakie jest najgłębsze jezioro w Polsce? Hańcza. Niestety zdecydowałeś się wycofać.
I za chwilę dokonam tego, co obiecałem.
Tak, masz 100 tysięcy złotych.
Czyli samochód.
No, samochód i wycieczka.
Dobrze, ale chyba nie do Australii.
Nie, spokojnie.
Spokojnie.
W tych pieniądzach przelot no, klasą turystyczną, bo na pierwszą nie starczy, ale klasa turystyczna w tej z powrotem to jest w granicach 40 tysięcy. Już z pobytem na miejscu, takim dwutygodniowym wakacjom.
Świetnie, bardzo cieszę się, że nasz teleturniej pomoże ci, a właściwie wam, zrealizować to marzenie i jeszcze jakieś inne marzenie, samochód, cokolwiek, ale zanim będziecie mogli się cieszyć tą wygraną kwotą 100 tysięcy złotych, proszę bardzo, Paweł, do tej kamery, pełnym zdaniem, imię, nazwisko, funkcja, proszę bardzo.
Tak jest. Do tej kamery. Tak jest. Oczywiście. Uprzejmie informuję, że ja, Paweł Bachowski, nauczyciel informatyki w Liceum Ogólnokształcącym, bogatszy o 100 tysięcy złotych, nie jestem mądrzejszy od piątoklasisty.
A ja potwierdzam, że masz 100 tysięcy złotych, brawo! Gratuluję, gratuluję, wspaniała rozgrywka, naprawdę.
Dziękuję bardzo. Dzięki. Dzięki.
Dziękuję bardzo.
To było do przewidzenia, że będzie takie proste.
Dzięki. Dzięki.
Czemu nie głosowałeś? My ci tak doradzaliśmy.
Dzięki.
Ale dobrze było.
Proszę Państwa, myślę, że i dziś w naszym programie nie brakowało wielkich emocji. Myślę, że jednak najtrudniej jest przyznać się, że nie jest się mądrzejszym od piątoklasisty. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję. Oglądajcie nas. Do zobaczenia.
Jesteś mądrzejszy od piątoklasisty. Dziś odpytany będziesz przy tablicy. Profesorze, lekcję zacząć czas. Test na wiedzę z pierwszych pięciu klas. Jesteś mądrzejszy od piątoklasisty. Przedmiotów kilka wybierzemy z listy. Profesorze, lekcję zacząć czas. Czy dorosłych już obleciał strach?